Maja, ja słyszałem, że ty masz w planach nagranie, stworzenie filmu o Pandora Gate. Czy to jest prawda?
Nie do końca. Media identyfikują Pandora Gate z w ogóle przemocą w internecie i pewnie dlatego to się tak utrwaliło. Ja się na początku bardzo denerwowałam, bo my zaczęłyśmy razem z Marią Sadowską pracować nad tym przed Pandora Gate, ale teraz już rozumiem, z czego to wynika i to tylko oznacza, że ten film jest potrzebny, ponieważ media po raz pierwszy właściwie na tak dużą skalę dowiedziały się, że przemoc w internecie istnieje, że patostreamy istnieją, co się dzieje, że przestępcy są promowani, jakie zasady, taka grypsera. To wszystko mam wrażenie, że było zupełnie w ukryciu i nagle wyciekło w ramach Pandora Gate. Nie do końca, bo później wiadomo, przerobiło się to w jakąś taką logikę dramy, ale rzeczywiście robimy film o patoinfluencerach i o patotreściach w internecie, które trafiają także do dzieci.
Czyli ten pomysł u was się zrodził wcześniej niż ten cały filmik Pandora Gate?
Tak, Maria się ze mną skontaktowała, bo ja piszę książkę dotyczącą patostreamów, także w wyniku tego, że sama uczestniczyłam, widziałam, jak to wygląda na własnym ciele, można powiedzieć, że odczułam w ramach reportażu wcieleniowego i razem z Marią długo rozmawiałyśmy i im dłużej rozmawiałyśmy, tym ona bardziej otwierała oczy ze zdumienia, bo to był zupełnie świat, którego nie znała, nowy, inny, dziwny rodzaj dystopii, świat, w którym rządzą zasady więzienne, przestępcze, a osoby, które są empatyczne, wrażliwe, próbują wspierać, pomagać, są zupełnie wyrzucane, odrzucane. Zresztą Justyna Słanek jest przykładem właśnie takiego zachowania. Więc Maria powiedziała, że to trzeba pokazać, bo ona o tym nie wie, ale ona nie jest jedyna. Całe pokolenia o tym nie wiedzą. Właściwie można powiedzieć, że przez to, że media to ignorowały, politycy to ignorowali, a także platformy, to dzieci były skazywane na patotreści, treści przemocowe, seksualne, które nigdy nie powinny do nich dotrzeć.
A jak wy z Marysią się, można powiedzieć, na ten pomysł razem wpadłyście? No bo skąd ta wasza znajomość?
<laughs> Maria do mnie napisała na Instagramie. <laughs> Można powiedzieć, że internet potrafi być okrutny i wsączający w to, co złe, no ale jednocześnie potrafi być niesamowity i potrafi sprawić, że się komunikujemy ze sobą, że sobie pomagamy, że się wspieramy i Pandora Gate także to pokazała, a także takie działanie MeToo, całe MeToo polegało na tym, że mogłyśmy sobie pomagać, bo jest internet.
A kto kogo w końcu przekonał do pomysłu o nagraniu filmu? Maria, ciebie czy ty ją?
Chyba to był wspólny pomysł, to znaczy ja po prostu cały czas o tym teraz gadam, <laughs> ze względu na to, że piszę książkę. I ta książka już jest na takim etapie wykończenia od kilku tygodni, bym powiedziała, więc to jest coś, co ja cały czas przerabiam i z kim rozmawiam, to cały czas mam taki potok, że muszę o tym cały czas mówić, mówić, nawet tutaj rozmawiałam z ludźmi i też mówiłam.
Porywam ją, porywam, kończ, bo
O Mario, jak już jesteś, bo my właśnie mówimy o waszym dziele wspólnym.
<laughs>
Coś, jakieś słówko do kamery, jaki jest proces twórczy?
Słuchajcie, pracuje nam się wspaniale, ale jesteśmy bardzo skupione i na razie wszystko jest tajemnicą, dowiecie się wkrótce. Pracujemy ciężko i przyszłyśmy się inspirować filmowo.
Kiedy premiera?
Oj, to już kiedy premiera, spokojnie, na pewno się dowiecie.